I'm the king of my own land. Facing tempest and dust, I'll fight until the end. Creatures of my dreams, raise up and dance with me. Now and forever, I'm your king.
Odynku, przecież wiesz, że przed kryptą nie ma ucieczki. Jak chcesz ocalić innych, skoro nie potrafisz ocalić samego siebie? Nie bój się, Odynku. Przecież nie będę ci groził, że coś ci zrobię. <laughs> Odynku, a co jakby tak z ciebie serio zrobić Supermana? Na TikToku natknąłem się na taki oto filmik, który może nam w tym pomóc.
I blame it on you. Every time I fuck it up, I blame it on you. I do. I blame it on you.
Chłop dosłownie przemienił się z pulchnego blond chłopczyka w Clark Kenta z serialu Tajemnice Smallville. Jak to możliwe? Czy istnieje jakiś sekret? Czy może to jest zwykły scam? Tego się nie dowiemy, dopóki sami tego nie sprawdzimy. Odynku, nie jest jeszcze za późno. W końcu jesteś dopiero młodym chłopczykiem. Nocturnal Kent twierdzi, że jak jesteś młody, to wiele możesz zmienić i osiągnąć taki oto efekt. Tak się składa, że Nocturnal Kent, czyli tłumacząc na polski Nocny Kent, który osiągnął ostateczną, finalną formę Supermana, stworzył swój kurs o nazwie Metoda Supermana. Tak więc nie zwlekałem ani sekundy i bez zawahania kupiłem kurs z myślą o Odyńcu.
Odynku, czy naprawdę jesteś gotowy na to, aby poznać tajną metodę Supermana Nocnego Kenta? Zapłaciłem całe dwadzieścia pięć dolarów za ten kurs i musiałem sobie odpuścić dzisiejszą galę. Ale czego ja nie zrobię dla twojego samorozwoju, prawda? A więc tak, krok pierwszy. Jak uzyskać wciągnięte, wyrzeźbione policzki. Nacieranie policzków lodem, aby skurczyć naczynka krwionośne oraz zmniejszenia objętości tłuszczu w danym miejscu na twarzy. I od razu mówię, nie, nie rób przy okazji z tego lodu drinka, bo znów ci spuchnie morda. Krok drugi, bone smashing, czyli chyba napierdalanie twarzy czymś twardym. Nie wiem, o co chodzi. Po prostu pierdolnij się młotkiem w łeb. Krok trzeci, to ci się spodoba. Zwiększenie wzrostu. Hormon I F G jeden, czyli hormon wzrostu. Za pomocą odpowiednich ćwiczeń oraz diety, nawet po osiemnastym roku życia masz szansę urosnąć do siedmiu centymetrów. Ćwiczenia między innymi jak skakanie z obciążeniem. Więcej ci nie powiem, bo jeszcze kurwa będziesz wyższy ode mnie. Oj, czwarty krok może ci się nie spodobać. Ćwiczenia na mięśnie żuchwy. Intensywne opierdalanie pały godzinę dziennie na porost mięśni żuchwy. Myślisz, że dlaczego panie z torebkami Gucci za dwadzieścia koła mają tak zarysowane i kształtne twarze? No dobra, to akurat sam wymyśliłem. Sorry, Nocturnal Kent, it's only a joke. Odynku, mam jeszcze wiele punktów do odhaczenia, także napisz mi na priv lub po prostu poczekaj na drugi film.
Dwie osoby muszą zobaczyć elegancko, jak zaprezentujesz. O kurwa, to się dzieje! To się dzieje! To się otwiera! O cholera, ale... Ale salami!